Pierwszy kemping na dziko w tym roku i w ogóle. Ta góra to Schiehallion. <clears throat> Jest filmik z tamtego roku, z wejścia na Schiehallion. A tam gdzieś dalej, nie wiem, czy to będzie widać, Cairngorm, ale nie ten, który jest w Parku Narodowym Cairngorm, tylko taki inny. I jesteśmy w okolicach jeziora Loch Tummel. Tak wygląda miejscówka, jest specjalnie dla kamperów. Taka zatoczka z jednej strony i z drugiej. Fajnie wytyczone miejsce, żeby sobie postać. A tutaj pomnik poświęcony pamięci żołnierzy, którzy zginęli, mieszkańców tej wioski. Zginęli podczas pierwszej oraz drugiej wojny światowej. Już kiedyś o tym wspominałem. W czasach pierwszej wojny światowej te oddziały były formowane zazwyczaj z okolicznych wiosek. Wszyscy byli wcieleni do jednego oddziału i jeżeli taki oddział ginął w szturmie, to ginęli wszyscy mieszkańcy wioski w większości. Tutaj jezioro Loch Rannoch i parking przy jeziorze. Jak widać, jeszcze sporo miejsca, fajne miejsce, ale niestety w sezonie raczej marne szanse, żeby było tutaj tak spokojnie. Tutaj mapka, która opisuje te odległe szczyty, których pewnie nie będzie widać, ale są to szczyty wysokości 1000, 1100, 1200 metrów nad poziomem morza. Takich szczytów powyżej 1000 jest w Szkocji 60, o ile się nie mylę. I to już ostatnie chwile tego pierwszego kempingu w tym roku. Króciutko, przyjechaliśmy przed południem, wracamy około godziny, jest teraz 18, czyli tam 6 godzin byliśmy. Właściwie przetestowaliśmy przyczepkę co i jak, zjedliśmy sobie, pospacerowaliśmy. Niestety ciężko jest synchronizować kalendarze wszystkich członków rodziny, ale na pewno tu wrócimy.
Tam na dole widać ścieżkę wejścia na Schiehallion. Jeszcze troszkę przypruszony. Tutaj też są takie, tam z tyłu szczyty też są oprószone śniegiem, a to już kwiecień.